Siemaneczko, z tej strony Ponczol, a dzisiaj zagramy sobie w gierkę, którą ostatnio zakupiłem o nazwie Stonehearth. Grałem sobie też w nią wcześniej, żeby się w nią nauczyć grać. Tutaj, jak widać, jest mój stary zapis. To nieważne, stworzymy sobie oczywiście nową gierkę. Najpierw musimy tutaj sobie wszystko wybrać. Ja już sobie ustaliłem, co będę wybierał. Musimy wybrać teraz to. Później wybraliśmy, że jesteśmy jakimiś tam ludźmi. Tutaj jesteśmy wyświetleni. Teraz musimy wybrać, gdzie chcemy się osiedlić. W sensie, że jakim biomie. I oczywiście weźmiemy sobie las. I widzicie, wszystko się pojawia. I musimy wybrać teraz tryb. My sobie weźmiemy normal, żeby były potwory. Bo na peaceful to byłby sandbox, czyli nie byłoby żadnych potworów. Moglibyśmy sobie po prostu grać i nic by nas nie atakowało. A tak to będzie ciekawiej. No i patrzcie, pojawiły się teraz cienie. I inne takie. No to dobra. Lecimy dalej. Teraz musimy sobie wybrać ludzi. Myślę, że taki skład będzie ok. No, dobra. Zaakceptujmy. I teraz musimy sobie wybrać pakiet startowy. I oczywiście weźmiemy sobie to, czyli dostaniemy jednego łowcę, który będzie nam polował na zwierzęta różne. Wybierzemy też footmana, czyli naszego żołnierza, który nam osady będzie bronił, i herbalistę, który będzie się nam zajmował różnymi rzeczami, jak na przykład leki, nasiona itd. Dostaniemy też 10 jedzenia i 20 złota. No to dobra, lecimy. Teraz musimy sobie wybrać ten. Musimy sobie wybrać mapę. Musi się nam najpierw wczytać. Jak sami widzicie, po prawo mi się wyświetlają różne napisy. Że różne, w sensie, że znaczki. I musimy, patrząc na te znaczki, znaleźć sobie odpowiednie miejsce. Tutaj na przykład będzie mniej zwierząt, ale będzie za to więcej minerałów. A tutaj jest jeszcze gorzej. O tu. Dobra, dalej lecimy. Tutaj będzie mało zwierząt, no to nie. O, więcej zwierząt jest.
A tutaj zobaczmy, co mamy. O, myślę, że takie miejsce będzie idealne. Dobra. To chyba będzie wszystko. No to teraz, czy na pewno chcemy? Tak, chcemy tutaj. I proszę, zaczyna się. Teraz musimy poczekać, aż się nam wczyta gra. Ogólnie gra została zakupiona na Steamie w cenie 75 zł chyba, z tego co pamiętam. Oczywiście ją polecam, bo jest bardzo ciekawa. No to co, czekamy. Już prawie. I już. Dobra. Teraz rozejrzyjmy się po mapie i wybierzmy sobie lokację. Ojej, poczekajcie, przyciszę to trochę, a nie. A, dobra, mogę jednak. Czekajcie, przyciszymy troszkę. O. Myślę, że tak będzie lepiej. Dobra, rozejrzyjmy się. Tutaj mamy, nie wiem, jakieś ruiny i grupki. Obawiam się, że tu mogą być zombiaki, z którymi jeszcze chyba nie walczyłem. To nie wiem, co to jest. Widzę, że jest sporo kamieni. Są też krzaczki jedzeniowe, tu i tu. Drzewek też jest troszkę. I w okolicy też są. Rozejrzyjmy się jeszcze po mapie. Co my tu mamy? To już nic. A, kwiatki. Dobra. No to szukamy dalej. O! Jakaś świątynia do zebrania chyba. I kolejna. O, proszę. No to dobra. Ja się boję, że mnie w ogóle nie słychać. To jest rzecz, której się najbardziej obawiam. Bo ja mam tak głośno w tych słuchawkach, które ja mam teraz na sobie, że fiu fiu. Dobra. Myślę, że możemy się osiedlić tutaj. Dobra. O, tutaj. No i mamy. Teraz sobie zatrzymajmy czas, żeby wszystko sobie rozstawić. Tutaj niczego na razie nie widać ciekawego.
Dobra, zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Okej, tu nic ciekawego. Nie, jest to ciekawe, ale bałbym się na razie tu chodzić. Właśnie, ja nie sprawdziłem, gdzie są jeszcze zwierzaki. O, tu jest jakaś roślinka. Na początek jak w to grałem, to myślałem, że to jest jakiś surowiec, bo mi się zrespiło na górach. Ale jednak to jest roślinka. O, tak samo tutaj jest. Dobra. Tak. Teraz trzeba paru osób zatrudnić na kogoś. Myślę, że ta osoba może być wojownikiem. I proszę. Mamy wojownika. Teraz dalej. To jest wojownik, no to ty możesz być... Albo nie. No to myślę, że tego albo nie. Tego zatrudnijmy. Oj, nie chciałam tego. Tego zatrudnimy na trapera i on będzie na zwierzęta. Czekajcie, ja wciąż czuję, że to jest za głośno. To może weźmy na 40 wszystko. Dobra, dalej. To będzie traper, to będzie... Albo nie, to będzie herbalist, bo później go zatrudnimy jako osobę, która będzie nam leczyła innych. A to będzie carpenter. No i dobra. Niech zajmą się zbieraniem od razu kamieni, bo kamień jest tu bardzo ważny też w grze. Tak samo jak drzewa, ale drzewa jest łatwiej znaleźć. Tak samo jedzenie, ono też jest ważne. Dobra. O! O proszę, sarenki od razu na start. Jak ładnie. Dobra. No to to też pozbierajcie. To. Bo te zioła są nam potrzebne do herbalisty, bo on się zajmuje ogólnie miksturami, takimi leczniczymi na przykład. A ponieważ tutaj mamy jakiś cmentarz, no to wolałbym być przygotowany na to. Dobra. Co dalej? Zajmijcie się też od razu zbieraniem drzew, na przykład.
O tak. O, jeszcze te. No i jest git. Trochę mają do roboty. A, jeszcze magazyn. No to tak. Magazyn sobie postawmy tutaj. I tutaj będziemy składowali wszystko poza jedzeniem. A tutaj będziemy składowali tylko jedzenie. No. No to cóż, lecimy. Teraz wszyscy będą sobie po kolei podnosili rzeczy. No dobra, jak się tym zajmujecie. Carpenterowi zróbmy to. Ten musi sobie jeszcze pozbierać tylko zioła. Tutaj, jak sami widzicie, mamy footmana i on nam broni tutaj wiochy. Będzie patrolował wokół tego ogniska, bo to jest nasze serce. Gdy to zostanie zniszczone, to wtedy stracimy całą wioskę. No to... Jezu, ile tu jest tych saren! Widać, że dobre miejsce sobie wzięliśmy. Ale przydałoby się jeszcze rozejrzeć za innymi zwierzętami. Na razie niech się zajmą drewnem. I niech poprodukują troszkę tych rzeczy. Jak tam, możemy to? Jeszcze nie. Ja wciąż czuję, że to jest za głośno. Czekajcie. Jeszcze sobie trochę przyciszę. To albo ja tak słyszę, albo mam słuchawki za głośne. Mam nadzieję, że wy tu wszystko dobrze słyszycie w tej grze. No to dobra, lecimy dalej. Czy tutaj się coś pojawiło? Na razie nie. Boję się tu podchodzić. Ale dobra. O! Kto to? Aha. A! Tutaj będzie wybieranie chyba banera, czyli znaku naszej osady. Tak, dobrze mówiłem. Nazwijmy naszą osadę, powiedzmy, lud pączków. O! Idealne. I weźmy sobie Ten, jak on był? Banner siły. Czyli, że będziemy mieli silniejszych ludzi ogólnie. Czekajcie, już zerkam. Gdy będziemy kopać, to będziemy zdobywali 50% więcej rud, kamienia i kleju. A tutaj jest to, co łapię, co rozumiem, bo nie jestem za dobry z angielskiego. Coś z leczeniem tu jest. Nie wiem dokładnie co. Nie znam się na angielskim. Dobra, no to proszę. Od teraz. Proszę. Zdobyliśmy własną wioskę. O, patrzcie. Przyleciał ten ptasior i nam robi z tym banerem coś. Proszę. Mamy baner. No i nasza wioska się teraz nazywa Lód Pączków. O nie. O nie. Nie, tylko nie to! O nie. Nie wierzę. Zacięła mi się klawiatura. Znaczy nie klawiatura, tylko gra. To jest po prostu najgorsze. Dobra, trzeba to zatrzymać. Nie, bo klawiatura ogólnie działa. No i przepraszam, ale na chwilkę będziecie mieli... Na chwilkę będziecie mieli czarny <laughs> ekran, ponieważ mam nastawione nagrywanie na tą grę. Więc na sekundkę będziecie mieli czarny ekran, bo muszę wyłączyć i włączyć grę. To zaczekajcie chwilkę. Bym robił cięcie, gdybyśmy mieli. Gdybym miał ten jakiś program do zatrzymywania. Te, ja się nic kapnąłem, a to już leci 14 minut. Naprawdę? Naprawdę już 14 minut to nagrywamy? No to dobra. O, proszę, już mamy. Nie, czekajcie, jeszcze tą muzykę przyciszę. Dla mnie ta muzyka jest wciąż za głośno. Dobra, jest lód pączków. Continue. No i dobra. Kontynuujemy tą gierkę. Mnie czasami naprawdę tak denerwują te lagi, że... Nieważne. Po prostu tak mnie czasami to denerwuje ostro. No to wczytujemy z powrotem gierkę. Ogólnie gra jest też podobna do Minecrafta. Ze względu na to, że jest też kwadratowa.
Ogólnie to też z Freebuilda będzie na razie przerwa i będziemy nagrywali tą gierkę, czyli Stonehearth. Więc na razie z Freebuilda będzie przerwa. I jakbyście chcieli wiedzieć, dlaczego nie było tak długo odcinków, to dlatego, ponieważ też miałem przerwę. No wiecie, youtuber od czasu do czasu musi mieć przerwę. Oczywiście przerwy nie będą aż tak często, tylko że... Dobra. O, i już nam działa, jak sami widzicie. Teraz tylko niech nam się tu wczyta. O, no i dobra. Możemy lecieć dalej. Teraz się wszyscy cieszą, bo nasz baner ma już znak. O. A to jest ten typ, co nam ten baner tak zamienił. Teraz wszyscy się radują. No to tak, rozejrzyjmy się po terenie. Przydałoby się znaleźć gdzieś jakieś zwierzęta na razie. No chyba od czegoś mamy trapera, co nie? Tylko pytanie... O! Patrzcie, to jest o ten typ. Ten zwierzak, co tutaj jest. O! Dostaliśmy jedzonko. Oho, ho. Jedzonko dostaliśmy, super. Chleb. Ten. Kiełby czy tam parówy. Nie wiem. I normalny chleb. Bo to jest chleb to jest chleb kukurydziany. O. Wiecie co? Z tego co ja pamiętam, to on umiał chyba załatwiać, polować na sarnę itd. Nasz wojownik, z tego co pamiętam. Przynajmniej jak byłem w mojej grze własnej, no to wtedy polował na te sarny. Nie, to łucznik był. A, dobra, to wszystko wyjaśnia. No to dobra. Co dalej? Ogólnie to też co jakiś czas gobliny będą wokół nas zakładały własne osady i będą od nas żądały czegoś, bo inaczej zaatakują nas. No i jeśli im damy te przedmioty, to nas nie zaatakują, ale jeśli im tych przedmiotów nie damy, to nas zaatakują. Jeśli im damy, to nas nie zaatakują.
Ale wiecie, jeszcze trochę czasu mamy na przygotowanie się. Dobra. O, mamy ten Carpenter Workbench. Wiecie, nie to? O to. Herbalist. O, już możemy. No teraz robimy kolejnej osobie workbencha, czyli jej pracownię. Tam typ grzecznie kładzie tu kamień. Dobra. Wiem, co musimy zrobić. Patrzcie, ja zawsze miałem taką taktykę, że rośliny sobie przenosiłem w określone miejsce wszystkie, żebym miał łatwiej zbieranie je i szybciej. I teraz je sobie wszystkie po kolei przeniesiemy. Bo jak to odkryłem, to się tak zdziwiłem. No ale dzięki temu można łatwiej zbierać rzeczy. Tak samo jest z krzaczkami. No teraz sobie przesuńmy to wszystko tutaj. Dobra, to już przeniesione. Teraz jeszcze tylko stąd. No i jak będziemy zbierać, no to będą mieli tu przejście po środku jeszcze z boków. Więc będą mogli na spokojnie to wszystko pozbierać nam. No to przenosimy dalej rzeczy. Czekajcie, tutaj. Tak. Teraz. Tak. Teraz. Tak. I jeszcze tak. Właśnie, trzeba im zrobić sypialnię. Ja tu mam to gdzieś zapisane. Nie. O tutaj. O, jest. Dobra. Zróbmy im wielką sypialnię. O tutaj. 40 kamienia, 23 drewna.
I 41 łóżek chyba z tego, co patrzę, tu jest. Więc sami widzicie. No, ta sypialnia jest wymagająca. Patrzcie, ile tu jest łóżek. A, bo ja wziąłem tutaj kamienne łóżka. I kamienne ściany. No trochę kamienia tu pójdzie. Na pewno. No i dobra. Niech budują to. Mam nadzieję, że im starczy materiałów. Bo oni muszą takie rzeczy też budować, bo później narzekają, że śpią na otwartym tym terenie. Tak samo jest z jadalnią. Do jadalni możemy też zaraz postawić. Tylko na razie postawmy jeszcze tego. Tego no, herbalistę, o. Jak tam, pojawiło się tu coś na tym cmentarzu? Nie. Aha, czyli chyba jeśli tu podejdziemy, to wtedy tutaj będą umarli i wyjdą stąd. Z to, co łapie. A nie chcielibyśmy tego na razie robić. Czy to jest mała sarenka? Nie. Tutaj jest chyba jeleń. No, tutaj mamy jelenia. Dobra, ile już ten materiał trwa? 23 minuty. No okej, no to zaraz pewnie będziemy kończyć. Na razie sobie jeszcze poprzenośmy tu rzeczy. To tu. Postawmy roślinę w roślinie. Kto wie, co się stanie. Dobra. Pozbierajmy te rzeczy jeszcze. O, zaraz będzie daily update. <gasps> Królik. Gdzieś tu są zwierzęta. Takie malutkie. O, kolejny. To dobrze. A więc teraz weźmy trapera na tym terenie i niech ten poluje na małe zwierzątka. Tutaj sarny i jelenie nam biegają.
Dobra, rozejrzyjmy się też za surowcami. O! Już od razu jest silver i copperu bardzo dużo. O, to dobrze. To jest też silver. Kolejny copper. Tu jest... O, tin. Tu też jest ok. To jest też akurat przydatny surowiec, więc lecimy dalej. W sumie to zaraz będzie kończyli materiał. No. No to cóż. Dzisiaj to już na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. No i cóż. Pa!